Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Moje uszanowanie, dzień dobry kochanemu Państwu. Wczoraj był taki dzień w Krakowie, że sytuacja była niedobra, związana z tymi różnymi takimi tlenkami i różnymi takimi fajfusami. Na czarno wszystko było, no więc <laughs> trzeba było ograniczyć ruchową aktywność na świeżym powietrzu. Ograniczyłem. Magazynowałem energię. Czyli leżałem do góry dupą po prostu. Taka kontemplacja. Kontemplułem i kontemplułem, jak już te wszystkie kąty były oplute, no to wykombinowałem coś takiego. Słuchajcie, dzisiaj no, musimy kontynuować to, co zaczęliśmy, czyli będzie znowu <laughs> o sytuacji w grochowskim pierdlu. O prezydencie niedużo będzie, to troszeczkę, tylko będzie o męczennikach politycznych naszych, no i o dzisiejszej manifestacji w stolicy. Zapraszam Państwa gorąco. Politycy pewnej partii, duzi oraz mali, do zakładu zwanym Ciupą hurtem się udali, żeby zajrzeć do środka, a ja jestem w szoku, że tak chętnie chcieli wtargnąć, jeszcze bez wyroków. Pan prezydent swoje wie, w dwóch przestępców w sprawie nie planuje chyba nie dalszych ułaskawień. Choć ich kocha i szanuje, będą siedzieć w kiciu, bo do błędu się nie przyzna. Andrzej nigdy w życiu. Miesięcznice kiepsko idą, starzec więc komiczny wykreować chce historię więźniów politycznych. Męczennicy będą siedzieć w imię wyższej racji, żeby pasowały klocki do nowej narracji. Już ruszają autobusy do samej stolicy, gdzie manifestacje zrobią z PiSu politycy. Dobrze, że się ociepliło, żeby nikt nie mówił, że Trzaskowski minus 10 na ten dzień zamówił. Trzymamy rękę na pulsie. Cały czas jestem ciekaw, naprawdę. Oglądam, zaczynam oglądać rano, kończę wieczorem z przerwami, no bo to nie jestem jakiś walnięty. Mam różne przemyślenia. Właściwie przemylenia, bo lenia miałem wczoraj w sobie. Proszę Państwa, czwartek dzisiaj, 11 stycznia. O, dużo imienin mamy. Imieniny obchodzą Honorata, Krzesimir i Mechtylda oraz Anastazy, Felix, Hilary, Hortensja, Hortensjusz, Hygin, Małomir, Matylda, Melchiades, Odon, Palemon, Palemona, Paulin, Salwiusz, Teodozjusz, Teodozy, Tezeusz i Tomasz.
I dobrego, najlepszego wszystkim Państwu solenizantom bezsprzecznie życzę. Przysłowie na dziś. Święta Honorata figle płata. To takie głębokie. A na sam deser będzie gra półsłówek w bąciku Kasi. Dzisiaj samaż onaż przysłała grę następującą. Taka karnawałowa gra. Binda na palu. Dziękuję Państwu za uwagę serdecznie, kochanemu, i zapraszam do jutra, na jutro. Znaczy na jutro <laughs> i do jutra. Pa!